Dobry wieczór, jesteśmy zespołem Hej, jest nam nieskończenie miło w Drzonkowie zagrać koncert, jak również później dopingować gorąco naszą drużynę narodową. Poprowadzić ją dopingiem do zwycięstwa.
No, Zielona Góra jest jakby miejscem w jakimś sensie szczególnym i wyróżnionym, ponieważ nasz gitarzysta Marcin Żabiełowicz tutaj ma, że tak powiem, swój korzeń głęboko wpuszczony. E, więc zna to miasto jak, jak, jak własną kieszeń i za każdym razem, kiedy przejeżdżamy, to on nam po prostu pokazuje. Mówi, a tu po lewej było to, a tutaj się wydarzyło to, a tutaj to, więc on ma jakby najwięcej wspomnień związanych z, z miastem, z Zieloną Górą. My również y, przez lata zgromadziliśmy kilka bardzo szczególnych. No nie wiem, no też nie jestem w stanie, są bardzo trudne pytania, bo ja nie jestem w stanie na prędce, tuż przed meczem, że tak powiem, e, e, który zwycięży oczywiście na, nasza wspaniała drużyna, e, e, przypomnieć sobie wszystkich szczególnych wspomnień. Wiem, no ale nie, one wszystkie są dosyć nie, niecenzuralne jednak, ale cudowne.
O czwartej rano, minut pięć i pół, zmarł szeptem Jan w pościeli z puchu.
Potężne ciało od stóp do głów wypełniał szczelnie opasły duch. Z trudem więc przeciskał się przez czarny tunel do boskich wrót. Tunel bowiem w rozmiarze L O X za mały dla Jana był.
Tak się składa, że na początku tego roku wzięliśmy w podróż naszego serdecznego przyjaciela, wieloletniego Grzegorza Lipca, który, jako że zajmuje się profesjonalnie, moim zdaniem już w tej chwili absolutnie kręceniem filmów, stwierdziliśmy, że nie dość, że jest wspaniałym towarzyszem naszym, naszym znajomym, to jeszcze dodatkowo posługuje się kamerą wprawnie. I pomyśleliśmy, że zaprosimy go na naszą cudowną wyprawę zespołową, która była absolutnie wyprawą wakacyjną, nie mającą nic wspólnego z jakimiś działaniami zawodowymi, a stała się poniekąd wyprawą zawodową, ponieważ Grzesiu nakręcił wstrząsający, jak myślę, materiał z tej naszej wyprawy.
Katarzyna po prostu wychodzi z pomysłem Wietnamu i Kambodży. Ja myślałem, że to jest żart i traktowałem to jako żart do momentu, kiedy Pablo Krawczyk nie zadzwonił do mnie i powiedział, że facet, no to jest, po prostu dawaj dane do wizy. No to po prostu oszalałem.
Ze szczęścia.
Myślę, że będziemy serwować go powoli, stopniowo, dawkować w odcinkach, ponieważ jest to ogromna ilość materiału. No i krótko mówiąc, myślę, że ja chyba nie, nie jestem w stanie opowiedzieć jakby w paru zgrabnych zdaniach, jak tam było. Myślę, że ten film opowie wszystko Państwu. Myślę, że warto będzie zerknąć na ten materiał, bo no tam naprawdę było wstrząsająco.
Najbardziej wzruszającym momentem dla mnie z tego wyjazdu był czternastego stycznia dwa tysiące dwunastego rok, kiedy wieczorem w hotelu spotkaliśmy się jak co wieczór po prostu na takim no, spotkaniu, żeby podsumować dzień, żeby sobie pogadać chwilę przed snem. No ja oczywiście uzbrojony w kamerę i zespół Hey zaczął mimochodem tworzyć, tworzyć muzykę do nowej płyty, ale w taki sposób, w który ani ja nigdy nie sfilmowałem, ani nigdy nie widziałem u żadnego zespołu, ani u nich po prostu takiego procesu twórczego, czyli szukanie takiej linii wokalnej, nie wiem jak to nazwać, dla, dla Katarzyny, czyli to nawet nie był napisany tekst, tylko oni po prostu mieli swoje demówki, czyli takie już utwory, które wejdą, być, nie, być może nie na płytę i dla mnie to było wzruszające, że usłyszałem te utwory po prostu, które są no niesamowite. Naprawdę to jest zespół dla mnie po prostu na światowym poziomie. To, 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 to widać, że, że, że to jest tak osłuchany zespół w trendach wszelakich, że, że to, to nie jest taka polska muzyka, jak dla mnie. I po prostu i, i rozpoczęli szukać tej, nie wiem jak to nazwać, linii wokalnej, melodii, nie wiem, po prostu tego flow y, dla Katarzyny. I, i to było niesamowite. I, i ja przyznam, że nagrywałem po prostu dwie godziny nie wyłączając kamery.
Nasza najnowsza płyta, który, która ujrzy światło dzienne już jesienią, jak wszystko pójdzie y, zgodnie z planem, y, jest w jakimś sensie jakby powstała na gruncie tej swobody, którą sobie zagwarantowaliśmy artystycznej, y, nagrywając poprzednią płytę Miłość, Uwaga, Ratunku, Pomocy. Tam Hey troszeczkę jakby wyprawił się w zupełnie inne rejony y, i ta płyta została bardzo ciepło przez ludzi przyjęta, więc jakby zagwarantowaliśmy sobie możliwość właściwie podążania, podążania w dowolnym kierunku. I ta płyta jakby korzysta, jakby ta nowa, z tego, z tej możliwości. Nie jest to jednak taka stricte kontynuacja tej poprzedniej. Ona jest bardzo, bardzo inna, bardzo dziwna, bardzo nas nawet samych zaskakująca.
No myślę, że, znaczy głupio mi to powiedzieć, ale mi się ona naprawdę podoba i z czystym sumieniem mogę ją polecić pod, pod, pod rozwagę, że tak powiem, słuchaczowi. Myślę, że słuchacz łasy spotkania z nami nie, nie będzie się czuł zawiedziony. Ale trudno mi mówić, jakie to są dźwięki, bo o muzyce się nie mówi, tylko o muzyki się słucha.
Nie strasz mnie, nie boję się czarów klątw, biurowych mątw. Hej! Matki, siostry i psa, ojca ze światów i lwa i czarnej wołgi, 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 wołgi.